Szok i niedowierzanie. Przemysław Rudzki masakruje słownie prezesa Legii Warszawa Dariusza Mioduskiego i mówi w ten sposób: Dariusz Mioduski nie ma kompletnie zielonego pojęcia o piłce nożnej. Dopiero tej piłki się uczy. Szokujące tak naprawdę słowa Przemka Rudzkiego. No właśnie dzisiaj na temat tych słów, na temat sytuacji Legii Warszawa, która nie zdobyła Mistrzostwa Polski. No i co dalej tak naprawdę z Legią, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. To jest oczywiście wypowiedź, która miała miejsce podczas programu Misja Futbol, gdzie Przemysław Rudzki, no można powiedzieć, masakruje słownie Dariusza Mioduskiego, właściciela i prezesa Legii Warszawa, i mówi, że tutaj Dariusz Mioduski nie ma kompletnie zielonego pojęcia na temat piłki nożnej, że dopiero się uczy tej piłki nożnej. Tutaj tak naprawdę to była wypowiedź, która dotyczyła no, sytuacji Legii Warszawa, tak, ostatnich problemów dotyczących zmiany trenerów, tego, że Legia nie zdobyła Mistrzostwa Polski. Wiadomo, że tej piłce nożnej to są praktycznie naczynia połączone, to nie jest jakby jedna decyzja, wiele decyzji później wpływa na, na efekt końcowy. No szokujące tak naprawdę słowa Przemka Rudzkiego. Oczywiście część kibiców z tymi słowami się zgadza, część nie. Ja bym sobie nigdy nie pozwolił na takie coś po prostu, na, na powiedzenie oczywiście takich słów, no bo to jest szokujące. Wyobraźcie sobie, e, wykładacie potężne pieniądze, miliony, grube miliony złotych na klub i no i słyszycie na przykład w mediach taką informację, że kompletnie się nie znacie na piłce nożnej. To są szokujące słowa. Natomiast na pewno można się zgodzić z tym, że tutaj Dariusz Mioduski popełnia, czy popełnił wiele błędów prowadząc Legię Warszawa. I teraz na przykład Przemek Rudzki mówi w ten sposób, że jakby właściciele czy osoby, które chcą, stają się właścicielami klubów piłkarskich, myślą, że to jest takie proste do prowadzenia, a to zależy tak naprawdę od, wiele, od wielu czynników. No i tutaj rzeczywiście trudno się z tym nie zgodzić. Zresztą tej opinii wtórował też Mateusz Borek, który mówił, że inne biznesy są tak naprawdę policzalne, na przykład deweloperka, budowanie mieszkań, czy biznesy z jakiejś z fabryką, tak, produkcja jakichś, nie wiem, czekoladek, czy produkcja jakichś, e, jakichś części po prostu w fabryce, to te rzeczy są policzalne. Natomiast to jest tak naprawdę, piłka nożna jest ciężko yy, policzalna do obliczenia, to nie są tylko emocje. Ja zawsze mówię w ten sposób, tak, to jest moje jakby zdanie, że jeśli piłkę, no, jeżeli prowadzimy jakiś biznes, tak, no to mamy tam kilka zmiennych tak naprawdę w tym biznesie, załóżmy maksymalnie kilkanaście, to tak w piłce nożnej tych zmiennych jest kilkadziesiąt, często po prostu niezależne od nas, tak. Natomiast oczywiście biznesmenów, milionerów, czy też miliarderów rozpalają ich po prostu umysły te transfery, tak, że za piłkarza można No przynajmniej w Polsce, tak, dostać kilka milionów euro, no to są od razu w głowie, tak, myślą na przykład pięć milionów euro za piłkarza, kurczę, nie wiem, Piotek ile kosztował? cztery i pół miliona euro, cztery i pół miliona euro razy cztery, dwadzieścia milionów złotych można za piłkarza dostać, o kurczę, jakie to są pieniądze duże. No przecież wystarczy go nakarmić, dać, dać piłkę, strój, tak, buty i to wszystko. No tak, ale to tak naprawdę zależy od wielu czynników, wielu tak naprawdę zmiennych. To nie jest takie proste, że tylko po prostu e, wystarczy trenować tych piłkarzy i osiągną oni sukces. E, Także tych zmiennych jest kilkanaście czy kilkadziesiąt, często nie mają po prostu jakby właściciele klubu na to wpływ. Natomiast rzeczywiście no, było wiele tych błędów, jeśli chodzi o Legię Warszawa, tak? Natomiast te słowa właśnie są szokujące Przemysława Rudzkiego, Przemka Rudzkiego na temat właśnie Dariusza Mioduskiego, że nie miał kompletnie zielonego pojęcia, jeśli chodzi o prowadzenie drużyny. Tutaj Przemek Rudzki daje też taki balans, takie porównanie, że zupełnie inaczej sytuacja wyglądała, jeśli chodzi o Legię Warszawę, kiedy tutaj był Bogusław Leśnodorski, tak? Tam jednak były większe sukcesy. Co prawda tam Legia dosyć po prostu w dziwny sposób odpadła, tak? No bo tam była kwestia pewnego niedopełnienia formalności, tam, że się znalazł na boisku zawodnik, który nie był w protokole, no ale to zupełnie inaczej wyglądało. I tutaj też Przemek Rudzki mówi coś takiego, że jakby Dariusz Mioduski na przykład wypowiada się na temat Legii Warszawa i na przykład, że z kimś rozmawiał i ta osoba po prostu przekonała go pewną wizją dotyczącą klubu, tak? Czyli jakby Dariusz Mioduski rozpatruje zatrudnienie człowieka w klubie przez pryzmat na przykład zatrudnienia, zatrudnienia jakby w korporacji, tak? A to zupełnie inaczej wygląda, to zupełnie inaczej funkcjonuje. I tutaj nawet mówi Przemek Rudzki, że to jest jakby rozmowa z, z działu H R, tak, Headhuntera z po prostu z kandydatem na menadżera do jakiejś spółki, a to zupełnie inaczej wygląda, jeśli chodzi o prowadzenie klubu, bo to jest tych, tych zmiennych tak naprawdę jest wiele, więc rzeczywiście tutaj to, to, to nie jest tak, że przyjdzie menadżer i on roztoczy jakąś wizję, tak, że przyjdę do Legii, będę dyrektorem sportowym, zrobimy Legii po prostu świetną drużynę, będzie zarabiać, sprowadzimy zawodników, bo to, to zupełnie inaczej wygląda, tak? Tu nie chodzi o to, żeby przekonać kogoś na rozmowie kwalifikacyjnej, tylko rzeczywiście być dobrym fachowcem, to co się robi. Także szokujące tutaj słowa, szokujące słowa Przemysława Rudzkiego, że Dariusz Mioduski nie ma zielonego pojęcia. No wyobraźcie sobie, tak? Każdy z nas pewnie był gdzieś na zakupach, kupowaliśmy jakąś rzecz, czy nam żona kazała po prostu, czy gdzieś po prostu jakaś, to była, czy, czy dziewczyna, czy po prostu matka, to była jakaś rzecz, na przykład mężczyzna kupuje jakieś związana z domem, tak, do, do domu i kupiliśmy to źle, no i jak wtedy się głupio czuliśmy, tak, jakąś drobną rzecz, a teraz wyobraźcie sobie, wpompujecie w klub wiele milionów złotych, tam jeszcze były przecież praktycznie utarczki, tak, właścicielskie, spłacono tych współwłaścicieli i tak dalej, no ale no, Tutaj była sytuacja nieciekawa, jeśli chodzi właśnie o, o tą sytuację tych trzech współwłaścicieli. I teraz okazuje się, że no, pojawia się taka informacja, że człowiek po prostu nie zna się kompletnie na tym, w co zainwestował pieniądze, tak? Oczywiście według tej Przemka Rudzkiego, że tej, tutaj, ale mówi Przemek Rudzki, że praktycznie cały czas Dariusz Mioduski uczy się tego futbolu, tak? No szokujące słowa. Ja bym powiedział tak, na pewno Dariusz Mioduski miał jakąś wiedzę na temat piłki nożnej. To nie jest tak, że po prostu wszedł w ten klub w Legię Warszawa bez doświadczenia. Natomiast no ciężko jest nie popełnić błędów, tak, w tej piłce nożnej. Tam jest tyle po prostu rzeczy, tyle dzieje się rzeczy, że nie jest w stanie, nie ma jakiegoś kursu, nie ma jakichś studiów przygotowujących do tego, tak? To jest bardzo dużo zmiennych, tak? Bardzo dużo zmiennych. To nawet można powiedzieć tak, lekarz się uczy praktycznie dziesięć lat, studia, specjalizacja, rezydentura i tak dalej. Natomiast jeżeli operuje człowieka, no to wie co gdzie jest na miejscu, tak, jeśli chodzi o człowieka, organy i tak dalej, nic go nie zaskoczy, tak, jak po prostu rozetnie człowieka, to nie zacznie tryskać, nie wiem, fioletowa krew, czy, czy po prostu jakaś e, pomarańczowa. Natomiast prowadzenie klubu każdego dnia jest zupełnie czym innym, to są wyzwania, tak, e, to są setki rzeczy, po prostu elementów ty-, tysiące. I to też nie jest takie właśnie jak prowadzenie jakiegoś, y, jakiejś korporacji, bycie menadżerem w jakiejś korporacji. To nie jest takie pro-, proste, to nie jest policzalne, tak to właśnie tu mówi Mateusz Borek, że to nie jest deweloperka, gdzie można założyć, że w tym roku sprzedamy tysiąc mieszkań, w przyszłym roku sprzedamy dwieście mieszkań i tak dalej. To są rzeczy, które można policzyć, obliczyć, ile kosztuje ziemia, ile kosztuje budowa, obliczyć zysk, marżę, prowizję, podatki i tak dalej. Wystarczy wejść po prostu w, w arkusz kalkulacyjny Excel, mieć po prostu te dane, ustawić te zmienne i po sprawie. Natomiast piłka nożna to jest wiele elementów, to jest wiele czynników, tak? Nawet samo bazowanie na tym, że ktoś jest przywiązany z klubem, weźmiemy zawod-, trenera, który, który był tutaj zawodnikiem, tak na przykład Vuković, tak, jeśli chodzi o Legię Warszawa, to też nie jest gwarantem tego, że Legia będzie mieć praktycznie sukcesy, tak? Przecież podobna sytuacja była także z Lechem Poznań, gdzie praktycznie Piotr Rutkowski na takiej płomiennej konferencji prasowej mówi: nie poddamy się, nigdy się nie poddamy, Iwan Dżurdżewicz będzie trenerem na lata, to jest trener, który był do tego przygotowywany, to był trener, który tutaj występował, grał w Lechu, zdobywał najwyższe trofea, no i co, i potem kilka miesięcy później Dżurdżewicz zwolniony, bo to się nie sprawdziło, zresztą potem sam Dżurdżewicz mówi, że mógł po prostu pójść poprowadzić inny klub, gdzieś tam się spalić, tak, e, ponieść jakąś porażkę i wtedy dopiero przyjść do Lecha Poznań, no bo można powiedzieć, że wsiadł praktycznie na, na zbyt wysokiego konia. Także to nie jest takie proste, to jest wszystko po prostu nieprzewidywalne. No jakby ten schemat takiej korporacji, on się nie, nie zawsze sprawdza, tak. E, może oczywiście w pewnych pionach to się, to się sprawdza, nie wiem, w dziale marketingu, e, prasie i tak dalej, czy, czy kontaktu z mediami, natomiast jeśli chodzi o decyzje kluczowe, no to się nie, nie zawsze sprawdza, tak?
Nie zawsze się to po prostu sprawdza. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, czy zgadzacie się z taką e, opinią tutaj Przemka Rudzkiego. No straszno tak naprawdę, tak? No usłyszeć, gdybym ja na przykład był właścicielem klubu e, i usłyszałbym tak, że e, zainwestowałem miliony w klub i usłyszałbym, że na przykład kompletnie się nie znam na, na piłce nożnej, no to szokująca tak naprawdę opinia, która mrozi krew w żyłach, tak? Można powiedzieć, że ktoś popełnia błędy, można powiedzieć, że liczne błędy i tak dalej, tak? Albo ten sezon był nietrafiony, ale powiedzieć, że kompletnie się, ktoś nie miał kompletnie zielonego pojęcia na temat piłki nożnej, no to jest szokująca, szokująca informacja. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę. No i napiszcie w komentarzu właśnie, co na ten temat sądzicie, czy się zgadzacie z tym, czy też nie. Czy Legia ma w ogóle szansę w przyszłości na sukcesy, jeżeli w ten sposób będzie prowadzona? Tylko też pamiętajmy o tym, to jest wielki szacunek do Dariusza Mioduskiego, że on zainwestował swoje prywatne, ciężko zarobione pieniądze w klub Legię Warszawa, tak? To oczywiście jest ogromny szacunek, tak? Bo to jest ogromne nakłady finansowe. Mógł przecież te pieniądze, był przez wiele lat tutaj tak na, prezesem na, na czele holdingu Kulczyk, mógł przecież te pieniądze po prostu spożytkować na swoje wydatki, a tu rzeczywiście zainwestował w Legię Warszawa, także to jest ogromny ukłon, szacunek, bo jeżeli wszyscy biznesmeni pouciekają praktycznie z tej ekstraklasy, to dopiero nasza, poziom naszej ekstraklasy nie będzie na dwudziestym piątym, a daleko, daleko jeszcze dalej, tak? To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!